Andrzej Duda, Dudusiu. Posłuchaj, chciałbym ci opowiedzieć pewną historię. Historię dotyczącą siostry Stanisława. E, dziewczynę po popsuli lekarze przy porodzie specjalnie, bo jest potężnym światłem. <laughs> Właśnie moja siostra. Ja pokazałem. E, to jest bardzo ważna sprawa, ze względu na to, że dziewczyna e, przeszła potężną operację, osiem lat była w gipsie, e, osiem lat była sztywna ponad w gipsie, chodziła do szkoły i tak dalej, i tak dalej. E, postanowili zrobić jej operację. E, pocięli jej żebra, po, e, miednicę, e, wstawili jej drugi kręgosłup. Jest to tytanowy kręgosłup. Ma implanty tytanowe od kości ogonowej po kość szyjną. Jest sztywna. Dziewczyna zaszła w ciążę. Lekarze powiedzieli, że nie przeżyje ciąży, ponieważ ją porozrywa. Dziewczyna zaryzykowała. Powiedziała, że zaryzykuje. Trudno. Może ewentualnie dziecko przeżyje. Coś pozostawię po swoim życiu. Tak się okazało, że dziewczyna przeżyła i dziecko przeżyło. Miała operację, tak zwany poród cesarski. Dziecko jest zdrowiuteńkie. Moja siostra ma chyba tysiąc osiemset złotych renty. Ma dwa kręgosłupy. Ja się pytam, dlaczego lekarz, który przeprowadza taką operację, dlaczego ginekolog, który prowadzi taką ciążę, nie zgłasza tego komuś, kto powinien to wynagrodzić, kurwa? To jest cud nad cudem. Ludzie zdrowi rodzą chore dzieci. Ona powinna dostać oznaczenie za poród, za dacie życie, że dała życie zdrowemu dziecku. Chłopak jest okazem zdrowo, z, zdrowia. Dlatego tutaj jestem, by go chronić również i ją. Dziewczyna ma tysiąc pięćset czy tysiąc osiemset złotych renty, kurwa jebana pierdolona mać. Dlaczego rząd nie daje, kurwa, pięciu milionów, kurwa, dla takiej dziewczyny za życie, kurwa? A wy, a, a ministerstwo płaci cztery i pół miliona złotych dla ryzyka, kurwa. Jebne. Dlatego, dlatego e, Andrzeju Duda, bardzo bym cię prosił, kurwa, żebyś tu zapierdalał. Bo mojej siostrze się należy oznaczenie i nagroda.
Za to, że dała życie w Polsce. Jako niepełnosprawna, która nie powinna w ogóle być w ciąży. To jest cud nad cudem. I takie dzieci właśnie, kurwa, umierają i się rodzą. I jestem ja następny. I nas mordują tutaj. Watykan pierdolony, kurwy jebane. Sadyści. Pedofile. Gwałciciele kobiet, kurwa. Sadyści seksualni. A wy przed nimi klękacie, kurwa? Andrzeju Duda, zapierdalaj do swojego przyjaciela.